Dzień dobry, witam Cię serdecznie i zapraszam na wyjątkowy odcinek tego podcastu. Jest to mianowicie odcinek, w którym relacjonuję moją podróż do Aten na wydarzenie o nazwie Stoicon. Jest to, można powiedzieć, światowy zlot stoików. Podczas tego wydarzenia miałem okazję porozmawiać z kilkoma współczesnymi, praktykującymi, znanymi bardzo stoikami i te rozmowy nagrać. Także w ramach dzisiejszego spotkania kilka z takich rozmów odtworzę podczas mojego podcastu. Zapraszam. Mamy ograniczony wpływ na to, gdzie i pośród jakich ludzi żyjemy. Nie my decydujemy, co nam się codziennie przydarza. Od nas jednak zależy, jak to przyjmujemy i jakimi stajemy się ludźmi. Nazywam się Tomasz Mazur, jestem współczesnym praktykującym stoikiem i zapraszam do wysłuchania mojego podcastu Ze stoickim spokojem. Zacznę od wyjaśnienia, czym właściwie jest stoicyzm. Trzeba powiedzieć, że od kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu lat możemy zaobserwować na świecie wzrost znaczący, w niektórych krajach nawet dość dynamiczny wzrost zainteresowania stoicyzmem. W efekcie tego pojawiło się coraz więcej autorów piszących na temat stoicyzmu. Oni stają się coraz bardziej popularni. Przykładem takiego autora jest na przykład Ryan Holiday albo inny przykład Donald Robertson. I drugim przejawem tego wzrostu zainteresowania stoicyzmem na świecie jest powstawanie w różnych miejscach tego świata mniej lub bardziej sformalizowanych grup stoików, którzy spotykają się, praktykują, rozmawiają w sposób naturalny. W związku z tym pojawiło się szereg imprez, które pozwalają tym praktykującym stoikom z całego świata spotkać się w jednym miejscu, porozmawiać i wymienić doświadczeniami. Jedna z pierwszych takich imprez to był Stoic Week, organizowany regularnie w Londynie. Druga impreza nosi nazwę Stoicism Today. Natomiast trzecia to właśnie Stoicon. Wymieniam tylko niektóre z tego rodzaju imprez, te najbardziej znane. O nich można poczytać na stronie Modern Stoicism.
W internecie można taką stronę znaleźć, która patronuje tego rodzaju imprezom i przekazuje informacje na ich temat. Jednym z głównych inicjatorów tego typu imprez jest wspomniany już tutaj wcześniej Donald Robertson. A tak jak one są reklamowane, głównym powodem ich organizacji jest stworzenie możliwości pokazania i podzielenia się różnymi perspektywami i zastosowania praktyki stoickiej współcześnie. Do Aten wybrałem się razem z Michałem Wiśniewskim ze StoicWay. Była to nasza wspólna wyprawa. Chciałbym teraz krótko, zanim przejdę już do samych wywiadów, podzielić się moimi wrażeniami z pobytu w Atenach i uczestnictwie w tym wydarzeniu. Po pierwsze, pierwsze wrażenie, jakie miałem, nietypowe, które mnie zaskoczyło, było takie, że ja pierwszy raz w życiu znalazłem się naraz w otoczeniu kilkuset stoików albo powiedzmy co najmniej osób poważnie zainteresowanych stoicyzmem. Do tej pory funkcjonowałem raczej w świecie, w którym stoicyzm jest przedsięwzięciem i sposobem życia bardzo niszowym i mało popularnym. Zawsze miałem poczucie, że muszę jakoś tą moją postawę, moją decyzję bycia stoikiem uzasadniać, usprawiedliwiać, wyjaśniać. Podczas gdy tam w Atenach nagle okazało się, że znajduję się pośrodku olbrzymiej gromady stoików i zwolenników stoicyzmu, wobec której ja nie muszę niczego wyjaśniać, uzasadniać, usprawiedliwiać, dla których to osób zupełnie oczywiste, naturalne, normalne jest to, że ktoś interesuje się stoicyzmem i ktoś próbuje ułożyć sobie życie podług stoickich zasad i zastosować do niego, do tego życia stoickie ćwiczenia. To byli ludzie, którzy byli zainteresowani tym samym, co ja, i to było dla mnie dość dziwne przeżycie. Pewnym aspektem tej dziwności, chyba powinienem to dodać, było uzmysłowienie sobie po raz pierwszy tak wyraźnie coś, co ja wiedziałem na poziomie teoretycznym wprawdzie, ale nigdy tego nie doświadczyłem. Zacząłem dzisiejszy podcast od informacji o tym, że możemy obserwować wzrost zainteresowania stoicyzmem. Obserwujemy to po ilości publikacji poświęconych współczesnej praktyce stoickiej, po grupach, które powstają w internecie, na Facebooku, o których można przeczytać w różnych miejscach, że takie grupy są, spotykają się, praktykują. Jednak ja po raz pierwszy mogłem tego w takiej skali doświadczyć. Zobaczyć, że naprawdę mamy dzisiaj do czynienia na świecie z renesansem stoicyzmu. Tam przyjechali ludzie, zarówno tacy, którzy byli w praktyce stoickiej całkowitymi nowicjuszami, jak i tacy, którzy zajmują się tym od wielu lat, mają duże doświadczenie i bardzo ugruntowane przekonania. Druga rzecz, która mnie zaskoczyła podczas pobytu w Atenach i uczestnictwa w Stoiconie, było to, że ja słyszałem od sporej części zarówno prelegentów, jak i osób, z którymi miałem możliwość rozmawiać w kuluarach imprezy podczas przerw, a także wieczorem, kiedy ta główna część imprezy się skończyła, miałem możliwość usłyszeć, że dla nich stoicyzm jest czymś w rodzaju wiary. Oni naprawdę są w tym bardzo mocno osadzeni, część z nich. Także stoicyzm nie jest dla nich po prostu zbiorem zasad ułatwiających codzienne funkcjonowanie, pomagających osiągnąć pewnego rodzaju wewnętrzną równowagę. Raczej jest to fundament, który traktują jako podstawę swojej egzystencji i w którym pokładają niemal niezachwianą ufność. Muszę przyznać, że bardzo mnie to zaintrygowało, tym bardziej, że ja zawsze traktowałem stoicyzm w sposób, wydaje mi się, bardziej refleksyjny. Nie mówię, że lepszy przez to był ten mój sposób. To znaczy traktowałem go jako jedną z wielu możliwości radzenia sobie z wyzwaniami, jakie niesie ze sobą życie. Także tak jak mamy wiele dyscyplin sportu i możemy uprawiać jedną bądź drugą, tak stoicyzm właśnie jest jedną z taką dyscyplin sportu, jedną z metod radzenia sobie ze sobą, ale jest wiele. Trudno jest jednoznacznie ocenić, która jest najlepsza. Mnie życie tak się poukładało, że napotkałem stoicyzm na mojej drodze. Odkryłem, że jego zalecenia, techniki, strategie proponowane przez stoików sposób myślenia przynosi bardzo duże korzyści, pozwala bardzo efektywnie poradzić sobie z całym szeregiem problemów, w szczególności tych problemów, które generuje współczesna cywilizacja, współczesny model życia.
Stoicyzm jest na to bardzo dobrym remedium, ale nigdy nie miałem absolutnej pewności, że to jest jedyne remedium. Tymczasem wielu z tych stoików, których spotkałem z Aten, zdawało się żywić takie właśnie przeświadczenie. To znaczy, że praktykowanie stoicyzmu jest najlepszą, a może nawet jedyną, kompletną, słuszną odpowiedzią na pytanie o to, jakim być człowiekiem i jak żyć. Oni w tym byli bardzo mocno osadzeni w sposób przypominający trochę religię bardziej niż filozofię. Nie wiem, czy to jest złe, czy dobre. Tak jak już powiedziałem, wydaje mi się, że antycznym stoikom bliższa była taka właśnie postawa niż to, co ja zazwyczaj robię. Ale to zauważyłem i to mnie bardzo zaintrygowało. Jeżeli chodzi o same wystąpienia czy odczyty, jakich można było wysłuchać podczas Stoiconu, miały one bardzo różną wartość i formę. Z każdego można było wziąć coś dla siebie. Jedne były bardziej akademickie w sposobie przekazu, dla nowicjuszy na pewno trudne, inne były kierowane do bardziej zwyczajnego odbiorcy, a może nawet odbiorcy korporacyjnego, szukającego w stoicyzmie motywacji. Więc niektóre z tych prezentacji miały trochę taki charakter mów motywacyjnych. Takie miałem wrażenie. Z każdej jednak z tych mów, czy z każdego z tych wystąpień można było wziąć coś dla siebie. Ja także wziąłem, zapadła mi w pamięć mowa, o której jeszcze tutaj wspomnę, Toma Jarretta, który zajmuje się pracą z żołnierzami cierpiącymi na zespół stresu pourazowego. Jest to były żołnierz, żołnierz emerytowany, który znajduje się na takim etapie życia, że właśnie chce pomagać żołnierzom aktywnym w ten sposób i stosuje do tego stoicyzm i bardzo ciekawie o tym opowiadał, ale w pamięci także utknęło mi wystąpienie Matta Sharpa, które było poświęcone obecności humoru w stoicyzmie. Mnie zawsze to interesowało, że o ile Sokrates, którym stoicy się inspirowali, często posługiwał się dowcipem, humorem i ironią, o tyle wydawało mi się, że w stoicyzmie ten wątek nie występuje, podczas gdy Matt Sharp poświęcił temu całe swoje wystąpienie i pokazywał, że jego zdaniem jest tam bardzo dużo humoru, chociaż nie zawsze jest to jako humor czytane przez współczesnego odbiorcę.
A teraz chciałem już zaprosić do wysłuchania moich rozmów ze stoikami, których spotkałem, z kilkoma wybranymi stoikami, których spotkałem w Atenach. A zacznę od naszego podwórka, czyli od krótkiej rozmowy z Piotrkiem Stankiewiczem, który jest znanym współczesnym praktykującym stoikiem, autorem bardzo ważnej książki na temat stoicyzmu wydanej na rynku polskim przez polskiego autora, mianowicie Sztuka życia według stoików. Jest to bardzo rzetelne wprowadzenie do stoickiej filozofii i praktyki. Niedawno opublikował także po angielsku tekst pod tytułem Does Happiness Write Blank Pages? Jest to książka, w której próbuje on udzielić odpowiedzi na pytania albo zestawić ze sobą dwa typy aktywności. Z jednej strony praktykowanie stoicyzmu, a z drugiej strony kreatywność. Na ile bycie osobą kreatywną, bycie artystą wchodzi jakiś konflikt z praktykowaniem stoicyzmu, który ma na celu osiągnięcie wewnętrznej harmonii, równowagi i spokoju, podczas gdy wszyscy wiemy, że właśnie źródłem bardzo często bardzo wartościowych, kreatywnych prac w zakresie sztuki jest doświadczenie wewnętrznego niepokoju, zagubienia, rozdarcia. Jak te dwa doświadczenia ze sobą połączyć? Temu poświęcona jest książka. A ja zapraszam już teraz do wysłuchania krótkiego wywiadu, krótkiej rozmowy z Piotrkiem Stankiewiczem.
Dzień dobry, witamy z Aten.
Dzień dobry, witamy z Aten, zgadza się.
Tak, to ja mówię, ja Tomasz Mazur z jednej strony, a z drugiej strony wszystkim tutaj słuchaczom, to są na pewno bardzo dobrze znane osoby.
Piotr Stankiewicz, bardzo mi miło.
Ja, bo jestem tutaj prowadzącym ten podcast, a Piotr Stankiewicz, bo jest czołowym polskim stoikiem i się spotkaliśmy się w Atenach na Stoiconie i chciałem poprosić Piotrka o to, żeby podzielił się swoją refleksją na temat w ogóle tego wydarzenia, bo to jest chyba nie twój nie pierwszy udział w Stoiconie.
To jest mój nie pierwszy, ale zaczynając od początku, to ja nie uważam się za pierwszego polskiego stoika. Myślę, że tak jak siedzimy tu we trzech przy tym stole, to myślę, że te trzy osoby są jakby równie istotne w tej branży.
Do grupy czołowych.
I myślę, że to jest fajne, bo też ten...
Powiedz, kto jest tą trzecią osobą, bo może się nie domyślili słuchacze, bo we trzech siedzimy.
Michał Wiśniewski.
Michał Wiśniewski. Siedzi koło nas i montuje podcast.
Tak, dokładnie. Ale to się wszystko łączy, tak? Bo tak jak ja patrzę na te nasze działania stoickie, no to my robimy to wszystko trochę inaczej, jakby moje podejście. I nie mówię tu o stronie merytorycznej, jak ten stoicyzm widzimy, tylko o tym, co z tego wyciągamy, jak funkcjonujemy. To jest, myślę, wyraźnie inne, tak? I to jest dokładnie to samo wrażenie, które mam tutaj na Stoiconie i to jest to, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, że tutaj przyjeżdżają szalenie różni ludzie i szalenie różni ludzie prezentują, szalenie różni ludzie o tym o stoicyzmie opowiadają i szalenie różni ludzie się spotykają po stronie publiczności i szaleńcy też są oczywiście.
I ja może podam tą anegdotę taką na świeżo, którą przed chwilą, zanim zaczęliśmy nagrywać, tobie powiedziałem. Siedziałem na sali słuchając wykładu i w pewnym momencie ktoś obok mnie siedział i wskazał mi na program i wskazał słowo stoa i spytał, co to znaczy.
Tak jest.
<laughs> Więc są ludzie, którzy są w ogóle całkowitymi świeżakami, a są też tacy naprawdę od wielu lat zafascynowani stoicyzmem, przychodzą, zadają fascynujące pytania i też speakerzy tutaj wygłaszający odczyty też się bardzo różnią.
Podstawowa wiedza. Tak. Tak, to jest prawda, ale może powiedzmy, bo to chyba też warto by zaznaczyć, co to w ogóle jest Stoicon, prawda?
Powiedz.
Bo faktycznie masz rację, że to nie jest mój pierwszy.
<laughs> Przepraszam, że ci przerwę, jak tutaj syn mój mnie odwoził na lotnisko wczoraj rano i spytał właściwie, gdzie ja jadę. Ja powiedziałem, że jadę na Stoicon i on powiedział, a za kogo się będziesz przebierał?
Tak, ale to nie, bo od tego let's take it from there, w sensie to jest dobra, dobra bardzo uwaga, bo Stoicon to jest takie coś, co od strony formalnej, taki bardzo dobrze zorganizowane od strony właśnie organizacyjnej formalnej, spotkanie bardzo różnorodnych ludzi zajmujących się stoicyzmem, czy interesujących się stoicyzmem. I dlatego powiedziałem, że to jest dobra uwaga twojego syna, dlatego że faktycznie Stoicon, tak jak mówię, od strony organizacyjnej to jest no, porządnie ogarnięte, tak? To nie jest tak, że my sobie siedzimy gdzieś tam pod gołym niebem i sobie pijemy winko i rozmawiamy, tylko to jest naprawdę porządna konferencja. Natomiast od strony esencji to trudno powiedzieć, co to jest, bo to jest trochę konferencja naukowa, to jest trochę właśnie kon, tak? W sensie zlot, to jest trochę takie wydarzenie popularyzujące stoicyzm, a też trochę takie spotkanie starych dobrych kumpli, którzy już enty raz o tym stoicyzmie chcą sobie pogawędzić.
<laughs> Wszystko w jednym.
I to jest wszystko w jednym. I każdy z tego troszkę wyciąga co innego i każdy trochę czego innego oczekuje. I ciężko podać jedną definicję, ale generalnie jest to zlot czy zjazd ludzi interesujących się stoicyzmem w niekoniecznie akademickim wydaniu.
Ja może powiem, że tak, dzisiaj był odczyt krótki, taki wprowadzający Donalda Robertsona, autora wielu naprawdę ciekawych książek na temat stoicyzmu z punktu widzenia trochę psychoterapii i psychologii współczesnej. Był taki popularyzator stoicyzmu ze Szwajcarii, Jonas Salzenberg, autor książki The Little Book of Stoicism. On miał bardzo ciekawy wykład. Był Thomas Jarrett, major amerykańskiej armii, który mówi o zastosowaniach stoicyzmu w pracy z żołnierzami, którzy doświadczyli traumy wojennej. Wreszcie, no i to są tylko przykłady. No i był też oczywiście odczyt Piotrka Stankiewicza. Może powiesz o Piotrze, o czym był twój odczyt?
Zanim o sobie powiem, to o Donaldzie Robertsonie na pewno chciałem powiedzieć. To jest jeden z gości, który jakby trzyma to w kupie, tak? Znaczy on jest w zasadzie jednym z najważniejszych, czy głównym organizatorem tego przedsięwzięcia i jakby poza książkami to jakby w znacznej mierze dzięki niemu właśnie i to poza książkami to jest jego też główna zasługa, że ten Stoicon się w ogóle odbywa. No i tak, no i było też moje wystąpienie o stoicyzmie i twórczości artystycznej, o tym, czy jedno z drugim się może łączyć, czy się właśnie łączyć nie może. To starałem się, jestem autorem książki Does Happiness Write Blank Pages, książki na ten temat. Jakby idea jest taka, żeby się zastanowić, czy te dwa takie szczyty duchowe, z jednej strony stoicyzm, a z drugiej strony twórczość artystyczna, czy można je osiągnąć naraz, czy jednak się wykluczają.
Mhm. To może bardzo krótko mi powiesz, żeby tak słuchacz mógł trochę posmakować twojej wiedzy. Może mi krótko powiesz, jaka jest twoja opinia w takim razie na temat Seneki, który wydaje się łączył te dwie rzeczy. Z jednej strony jest autorem tragedii słynnych, które są uważane za literacki, artystyczny, metafizyczny majstersztyk.
Tak.
Celowo użyłem słowa metafizyka, bo padło to pod koniec twojego dzisiejszego wystąpienia.
Tak jest.
A z drugiej strony był bardzo konsekwentnym, praktykującym stoikiem. Jak to byś odniósł do tego kontekstu twojego dzisiejszego wystąpienia?
Słuchaj, to jakby ja staram się nie, jakby zwrócić uwagę, ja staram się mówić na poziomie jakby ogólnych idei, tak, a nie na poziomie konkretnych przykładów. To znaczy ja nie, oczywiście to jest prawda, co powiedziałeś o Senece, natomiast ja nie uważam, żeby przypadek Seneki był definiujący dla nas, tak? To znaczy cokolwiek konkretnego o Senece, jakąkolwiek konkretnie diagnozę na temat Seneki wypowiemy czy stworzymy, to nie jest tak, że to jest obowiązujące od razu dla nas wszystkich i wszędzie.
Mhm.
W szczególności też jest kwestia tych 2000 lat, które minęły, tak?
Mhm.
I to jest właśnie to pytanie, czy dzisiejsze rozumienie twórczości artystycznej właśnie po romantyzmie, tak jak mówiłem w tym wystąpieniu, znaczy ono się z tym stoicyzmem daje uzgodnić, czy to nie jest przypadkiem bardziej problematyczne niż właśnie było dla Seneki.
Mhm. Mhm. Mhm.
A co ty o Senece myślisz w takim razie, o tym przypadku? Bo to jest trochę twój konik, pamiętam, że zawsze ten temat wracał.
Tak. Co ja myślę o Senece?
Nie spodziewałem się, że odwrócisz pytanie. <laughs> Chytrze.
Słuchałeś wykładu o stoicyzmie w wojskowości, a dobry stoik i dobry żołnierz zawsze powinien być gotowy na nieoczekiwany atak.
Musi być gotowy, tak, więc jestem gotowy. Nie mam jednoznacznej opinii. Myślę, że jest jedno z dwojga. Mam dwie interpretacje możliwe, czy hipotezy. Jedna jest hipoteza taka, że Seneka był jako człowiek trochę rozdarty. Był stoikiem, ale też był człowiekiem pełnym temperamentu. I ten temperament taki bardziej żywiołowy, niestoicki, znalazł ujście w tych tragediach. Ja mogę dodam może, że one są niezwykle krwawe. Tam się dzieją straszliwe rzeczy w tych tragediach Seneki. Na olbrzymią skalę. Wydaje mi się, że do celów popularyzacji stoicyzmu on nie musiał być aż tak dosadny. Tak, to jakby tym spostrzeżeniem popieram tą tezę, że być może to było jakieś ujście dla jego tych takich niestoickich aspektów jego temperamentu. To jest jedna hipoteza. A druga hipoteza to jest hipoteza ściśle dydaktyczna. Mianowicie taka, że Seneka chce tam pokazać świat zupełnie inny niż stoicki. Świat osób, które zrezygnowały z racjonalnej pracy nad swoim charakterem, to co jest istotą stoicyzmu, i całkowicie puściły wodze emocjom. I to jest, on pokazuje w tych tragediach, co się dzieje, jakiego rodzaju świat uzyskujemy, kiedy rezygnujemy całkowicie z racjonalnej kontroli nad tym, kim jesteśmy, nad treningiem naszego charakteru. I dlatego on chce pójść w ekstrema, bo jakby stosuje tu taką epiktetową zasadę, że czasami uzyskujemy efekt poprzez przeciwwagę, poprzez kontrast. On chce ludzi przestraszyć tymi tragediami.
Więc z mojej strony to jest tak, że oczywiście jakby obie te interpretacje mają sens, natomiast jakby ta pierwsza jest taka bardziej moja, nie w tym sensie, że ja tak rozumiem Senekę, ale że to jest trochę mój sposób myślenia, tak, że jakby jak się zastanawiam nad tym ze swojej strony, czy ta twórczość artystyczna i stoicyzm są możliwe do pogodzenia, czy do jakby osiągania przez jednego człowieka, no to właśnie to jest trochę to moje rozumienie, tak, że jest szeroka, nie tyle autoterapeutyczne, jakby, że jest szeroka dusza człowieka, no jakby różne jakby kierunki czy różne elementy domagają się swojej ekspresji, tak?
Trochę autoterapeutyczne, tak?
I to, co się w stoicyzmie uzewnętrzni, no to nie do końca jest to, co się uzewnętrzni w tragediach czy w twórczości artystycznej, bo to są jakby inne po prostu sposoby, jakby inne projekty ja, tak?
Ja mam jeszcze 1000 pytań w związku z tym, co teraz powiedziałeś, bo to jakby zaczyna się zawiązywać bardzo fajna rozmowa, ale nie był to był cel naszego dzisiejszego spotkania. Chcieliśmy powiedzieć o Stoiconie. Może na koniec jeszcze jakaś refleksja?
Słuchaj, no refleksja jest taka trochę.
Co będziesz jutro robił, może powiedz?
Co będę robił? A właśnie, jutro będę na Stoiconie X, tak? Stoicon X po angielsku. To jest takie, jakby idea jest taka, że Stoicon to jest, bo nie powiedzieliśmy, więc może warto. Stoicon odbywa się raz do roku, za każdym razem w innym miejscu. Znaczy, może i czasami się powtórzy, ale teraz jesteśmy w Atenach, rok temu było w Londynie, 2 lata temu w Toronto, 3 lata temu w Nowym Jorku. I to jest tak, jakby to sobie tak podróżuje po świecie zgodnie z duchem kosmopolityzmu. Natomiast poza Stoiconem tym głównym są też tak zwane Stoicony X, tak? Czyli mniejsze, oddolnie robione wydarzenia według pewnego określonego formatu, które są no jakby w liczbie przynajmniej kilkunastu rocznie, tak?
Mhm.
I jest teraz jesienią cały cykl na całym świecie, w tym po tym Stoiconie głównym jest jutro Stoicon X tutaj w Atenach.
Dzisiaj tutaj. Jutro. Mhm.
No i ja na nim będę i będziemy dalej kontynuować te rozmowy i analizy stoicyzmu, jak on tam może do naszego życia pasować.
Przenikać.
Tak, i jakby Stoicon X, tak trochę reklamując, to jest takie coś, co każdy może zrobić samemu, tak? To znaczy, no, trzeba się skontaktować z organizatorami, którzy są tam, no, powiedzmy, właścicielami tej marki, nie w sensie komercyjnym, ale w sensie takim ideowo-organizacyjnym i jest pewna formatka, według której można to po prostu u siebie lokalnie
Mhm. Ideowym. Robić.
robić. To jest jakby kilka większych wykładów, jest runda takich błyskawicznych przemów, czyli 5 minut na człowieka i w ciągu godziny 10 czy 12 osób się o tym stoicyzmie wypowiada.
Trochę jak TED Talk.
Ja jutro, no tak, tylko jakby radykalnie krótszy, tak? Ja jutro o tym będę, właśnie tym będę zawiadywał.
Mhm.
No i to jest po prostu taka kolejna platforma, forma do spotkania się i rozmowy o tym, jak ten stoicyzm działa, czy może działać.
Piotrze, ja tobie bardzo dziękuję. Bardzo, jeszcze raz powiem, że strasznie się cieszę, że się tutaj spotkaliśmy.
Ja się też ogromnie cieszę, naprawdę, bo to chwila czasu minęła.
Dodam przy okazji, że tutaj w ogóle było dość dużo Polaków, dość duża grupa z Polski przyjechała. Ciągle słyszałem jakiegoś Polaka, tak, więc to jest bardzo fajne, że
Też miałem to wrażenie, tak. Ja tu po moim tym wystąpieniu też miałem pytania po polsku, także tak.
tak, więc to jest bardzo takie pocieszające, że z Polski także przyjeżdżają tutaj ludzie i jest zainteresowanie, więc jestem dobrej myśli, jeżeli chodzi o rozwój ruchu stoickiego w Polsce w takim razie.
I nie od was, nie od... Też byłbym dobrej myśli, tak. Dziękuję ślicznie, bardzo fajne, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
To był zapis mojego spotkania w Atenach z Piotrkiem Stankiewiczem. Zapraszam do czytania jego książek, zwłaszcza tych, w których popularyzuje postawę stoicką. Może dodam jeszcze na koniec, że podczas tego samego wyjazdu, w dzień po rozmowie, którą przed chwilą tutaj udostępniłem,
Przechadzałem się razem z Michałem Wiśniewskim po Atenach w poszukiwaniu śladów narodzin stoicyzmu. Jak być może wiesz, stoicyzm narodził się w Atenach, w miejscu nazywanym Stoa Poikile, co w tłumaczeniu na język polski znaczy malowany portyk. Było to miejsce publiczne niedaleko greckiej agory. My się z Michałem tam udaliśmy. To miejsce obecnie znajduje się nieco poza terenem udostępnionym w ramach tejże agory zwiedzającym turystom. Trzeba trochę poza ten teren wyjść i niestety z tego malowanego portyku nie zachowało się nic. Jest tam jedynie taka wielka dziura w ziemi. My tą wielką dziurę w ziemi z Michałem oglądaliśmy i w dzień po rozmowie z Piotrkiem spotkaliśmy się przypadkiem zupełnie właśnie przy tej dziurze, co odczytałem jako takie trochę symboliczne i znamienne. Dwaj stoicy z Polski spotykają trzeciego stoika z Polski przy dziurze, olbrzymiej dziurze w ziemi, która jest pozostałością po miejscu, w którym 2319 lat temu narodził się stoicyzm. W ten sposób chciałem skończyć pierwszą część mojej relacji. Zapraszam do drugiej części za tydzień. Do usłyszenia.
Trochę hejtu, tak właśnie, jak...
Nie wiem, no jakoś nic mi nie przychodzi do głowy teraz, żeby tak...
Ja w radiu też parę razy tak miałem, że jak jeżeli jest jakaś rozmowa przed, no to ona często jest ciekawsza niż później, później się włącza i później się
Ale to też było dobre, Michał, to co nagraliśmy teraz.